Cześć, witajcie, z tej strony Adrian, a w dzisiejszym odcinku wyjaśnimy sobie kilka spraw. Ale zanim to, to pamiętajcie o łapce w górę, subskrypcji oraz komentarzu. A więc, jak możecie zauważyć, ostatni filmik pojawił się miesiąc temu, a powodem była przerwa wakacyjna, ale ją kończymy i wracamy do nagrywania filmów, więc pamiętajcie o oglądaniu na bieżąco. Filmy będą się pojawiać około 3 razy w tygodniu, myślę. W jakie dni to jeszcze sobie ustalimy. A wy, widzowie, piszcie w komentarzu, jakie filmiki byście chcieli. Możecie proponować różne gry, oczywiście na PC, jak i mobilne. Filmiki różne. Jestem w stanie nawet nagrać kilka filmików tak normalnie dla was. Szykuje się jeden filmik ciekawy, ale to jeszcze może nie będę wam zdradzał. Wleci on jutro bądź w środę, jeszcze zobaczymy. No, dzisiejszy filmik jest taki trochę pogadankowy, bo niektórzy z was pewnie myśleli, że to koniec z kanałem. Nic z tych rzeczy. To była tylko przerwa wakacyjna, tak jak wspomniałem. Tutaj też możecie zobaczyć gierkę z gry Brawl Stars. Ja tam już wbiłem gdzieś 18 tysięcy puszek. Jeżeli chcecie filmiki z tej gry, to oczywiście piszcie. Jak nie, no to nie piszcie. Komentarze, które będą też lajkowane z propozycjami, to właśnie będą brane pod uwagę i takie serie będą się pojawiać na kanale, ponieważ to jest kanał wspólny. Dziękuję Wam za obejrzenie odcinka, zapraszam na oglądanie następnych. Będę się z Wami żegnał, cześć!